Cześć kochani, <clears throat> w drodze do pracy. Zapowiada się, no powiem, że całkiem fajnie. Natomiast sedno sprawy. Yy, zawodnik U F C zaatakowany w swoim domu. Yy, zaatakowany i nie zaatakowany, ale to gdzieś tam pod koniec nagrania się pojawi. Rys, rys sytuacji. Anthony Smith. Yy, numer trzy kategorii półciężkiej, tak? Do dziewięćdziesięciu trzech kilogramów U F C. Jak coś pomyliłem, to oczywiście poprawcie mi w komentarzach, nie śled-, nie śledzę uważnie, a, a jest rano, więc mhm. mogło mi się coś machnąć. Natomiast jestem relatywnie pewny, że mam rację. No teraz włączasz kierunek. Trzy metry przed skręceniem. Dzięki. Dzięki. Yy, napadnięty w, w, ten, budzi się, budzi się w nocy, żona go budzi, że ktoś jest w domu i faktycznie nagle słyszy momentalnie wrzask, krzyk wielki. Schodzi na dół. O ile dobrze pamiętam, na dół, albo to było na tym samym poziomie, no nieistotne, nie, na tym samym poziomie to było. Yy, więc wychodzi z syp-, ze swojej sypialni, wychodzi za róg tam do, to był, zdaje się, pokój jego żony, zresztą to też nieistotny zbytnio szczegół, yy, jakiś tam, yy, ten pokój komputerowy, tam to jakieś biuro jego żony. Wychodzi i, i widzi gościa. Gość stoi, patrzy na niego. Yy, jak sam zeznaje Anthony Smith, wydawał się zdziwiony, że go widzi. Napina się. Yy, ten, napina się, po czym Anthony się w niego wbija, po prostu wbiega w niego. Jak sam zeznaje, ch-, chyba to właśnie tak było, to są jego słowa teraz, bo on nie jest pewien, że chyba właśnie staranował go po prostu, wbiegł w niego. Yy, I ten, e, różne myśli przebiegały mu przez głowę, że no może być, że walczy o życie, no bo przecież yy, najczęściej jak ktoś się włamuje do domu, to po nic dobrego, yy, i pewnie mają ze sobą jakieś narzędzia, więc mówi nawet jak jeśli zostanie nie, nie, śmie-, nie natychmiastowo śmiertelnie dźgnięty czy postrzelony, no to ma maksymalnie dwie minuty, yy, żeby coś zdziałać. Takie mu myśli przebiegały przez głowę, więc walka się zaczęła. Ale, ale co?
Ale lipa, lipa, bo gość przyjmuje wszystko, co jeden z najlepszych zawodników na świecie mu serwuje. Przyjmuje, zjada kolejne piąchy, łokcie, przeżuwa i wypluwa, yy, przyjmuje kolana i nic. Walczy w opętańczym szale, jak mówi sam Anthony Smith, gość nawet nie zwalnia, po prostu spływa wszystko po nim. Yy, w międzyczasie jego żona się, żona się pojawia, yy, tu rozmawiają gdzieś tam ze sobą, że za, po policję zadzwoń, że dzieciaki, yy, że coś. Więc żona tam yy, oczywiście tam dzieciaki, dzieciaki znalazła, było wszystko w porządku, zabrała je do ich sypialni. Yy, I potem przybiegła mu, przybiegła mu pomóc, w domu była jeszcze teściowa. W końcu Anthony, jak zeznaje, pyta gościa, czy ktoś jest z tobą, czy masz broń. Gość mówi, że ma broń, że tak, że ktoś jest z nim i nagle się zaczyna drzeć. Jakieś tam imię wypowiada, nie pamiętam, znaczy wykrzykuje, że to niby jego yy, kole... O, ciepłe. Że to niby, ale nie aż tak, bo będzie huczeć, że to niby jego kolega, no to mówi, no to lipa, to krzyczy, żeby mu przynieść, przyniosły nóż, teściowa, żeby mu nóż przyniosła z kuchni, no to mu przyniosła nóż z kuchni, więc mu ten, jak mówi, przykłada ten nóż, tak? O ile dobrze go zrozumiałem. Natomiast nie dźga go jeszcze, nic mu nie robi. Eee, no ale sobie myśli, że jak się ten pojawi tylko ten jego yy, znajomy, no to będzie musiał go zadźgać i zająć się tamtym, tak? Yy, natomiast to ciekawa rzecz, no, no jak ma wszelkie przesłanki do tego, żeby myśleć, że, że ktoś jest tutaj, jest rodzina i wszystko, to yy, to już powinien użyć tego noża. Natomiast coś mu tu chyba nie grało w tej sytuacji, bo cały czas to się przewija, że ten gość właśnie tak stał zdziwiony, że, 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 go, że go widzi. Eee, ciekawy element, tam się szamotali pod, yy, blisko biurka właśnie jego żony, więc ten gość był w dużej mierze wciśnięty pod te biurko. Eee, ten napastnik, później jak już się tam na ziemi, na ziemi się tam gramolili, no i jego żona, był taki zwinięty, a jego żona zaczęła przytrzymywać mu nogi. No i on zaczął wierzgać tymi nogami i ten, i Anthony mówi, że mówi do gościa, nie kop mojej żony. I gość powiedział, no dobrze, i przestał kopać. Yy, I przestał kopać, natomiast od pasa w górę walczył dalej, jak opętany. Ale nogami nie drgnął nawet, nie? W końcu policja przyjechała, to było pięć minut Od zadzwonienia po policję minęło troszkę tam ponad pięć minut do momentu, aż się zjawili, no już oni, oni opanowali sytuację. Jego odciągnę, jego zabrali, odciągnęli gdzieś tam yy, i tamtego gościa tam spacyfikowali. Nie pamiętam, ilu tam funkcjonariuszy się tym zajęło. To też nie jest istotne akurat dla sprawy, przynajmniej dla tego, co, o czym ja chcę mówić. Więc mamy rys sytuacji. Jak Antony mówi, była to najtrudniejsza walka w jego życiu, a był, akurat jest w trakcie kampu przygotowawczego, bo tam mu się walka zbliżała. Więc był to taki jego, no, jeden z lepszych dni. Eee, a najtrudniejsza walka w jego życiu, mówi, że wydawało mu się, że to trwa w nieskończoność po prostu to, co się dzieje. Eee, I mówi, był zaskoczony, że to przecież kurde, no, no nie, nie jestem najlepszy na świecie, no ale sroce spod ogona, spod ogona nie wypadłem, a to jest zwykły gość. Zwykły gość, a ja sobie z nim nie umiem poradzić, nie? No. I, i, i teraz tak, jak się gość... Także bardzo fajnie w ogóle, że tak, dzieli się, nie, nie, nie kozaczy w, we wspomnieniach, dzieli się z tym wszystkim uczciwie, szczerze, tak jak było. Eee, uczciwie, szczerze, tak jak było. I teraz jak już gość był opanowany, gość opanowany był, skuty, no i żeby on w tym momencie zaczął szaleć, mu odwalać, bo mówi, że yy, no wiem, to, to, to nieprzypadkowe, to jeszcze okolica jest spokojna i wszystko, no on jest zawodnikiem, więc co, więc jakiś wywiad zrobili, jakieś coś, więc może ktoś go chce ściągnąć z jakiegoś powodu, kurde, nie, dlaczego? Zabawne, że takie myśli mu przychodzą przez głowę, może coś tam, coś tam, jakieś tam interesy były nie takie, nie wiem, yy, że ten, a może po prostu no gdzieś się odzywają filmy akcji w głowie, co jest normalne u wszystkich, tak? Podświadomie to, co przyjmujemy, te treści różne, no to, to gdzieś tam odgrywają rolę w naszej podświadomości. Yy, I, i, i teraz jego zaczęli uspokajać, bo on zaczął świrować, więc no już go uspokoili i wyprowadzali go do jego właśnie sypialni, do rodziny. No ale musiał przejść obok tego gościa, napastnika, czy też nie, nie do końca napastnika, bo to w zasadzie Antony zaatakował jego, no ale przeciwnika. I on i mówi, że gość z takim wyrazem na twarzy takiego absolutnego niewiniątka i mówi, przepraszam cię stary. Dziwne, nie? No i teraz co się okazuje? Co się okazuje? Eee... Gość tam widać na kamerach, bo ktoś nagrał na telefonie, ktoś miał koło domu, yy, znaczy swoją tam yy, nagranie, tak, kamerę przemysłową, ka- yy, kamerę ochrony.
I że gość sobie tam tak wędrował, yy, gdzieś tam do jakichś aut wsiadał, yy, darł się i tak mu się nabudowywała ta złość. Yy, i, I tu jedno, drugie auto, potem zaczął ludziom, o, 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 tu. Niemożliwi są. Eee, nabudowywała mu się ta złość i, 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 i tu zaczął tam się tłuc po drzwiach. W końcu do kogoś wszedł do domu, yy, do jakiegoś tam sąsiada. Yy, ale uciekł, bo sąsiad powiedział mu, żeby wyp... stąd natychmiast i zwiał. I potem, mówi, przechodził koło ich domu, widać to na kamerze, idzie sobie, idzie, już prawie minął ich dom, ale nagle się zatrzymał w miejscu. Patrzy, bo co? Bo otwarte na oścież drzwi od garażu. Jak mówi Antony Smith, na ich osiedlu to normalne, często tam zostawiają niezamknięte yy, drzwi, no bo przecież okolica spokojna, więc drzwi nie za-, pozamykane, yy, jakiś garaż otwarty, mówi, aczkolwiek tym razem to był przypadek, bo on myślał, że żona zamknęła, żona myślała, że on zamknął i, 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 ta, i, i tak było. I tak było się wydarzyło. I, i ten. No i gość wszedł. E, gość wszedł. Na mój gust, zresztą tam były tego, były tego oznaki, gość był mocno sćpany. Jak się okazało, był zapaśnikiem i to dobrym, i to dobrym, natomiast yy, tam tak się szacuje, jakiś tam do tego co dotarłem, jakieś piętnaście dwadzieścia kilo lżejszym od Anthony'ego Smitha, więc przewaga yy, wagi była duża i, i najprawdopodobniej jemu się szukał swojego domu i nie mógł go znaleźć, tak? I za każdym razem się wściekał coraz bardziej, bo już myślał, że to, że to jego auto, no ale kluczyki nie pasują, tu coś tam, do domu go nie chcieli wpuścić do jego własnego domu, w jego głowie oczywiście, no więc był wścieknięty. Yy... Potem trafił do domu, był pewien, że to jego, tam jakiś gość go pogonił, jakiś coś, no to już w ogóle. W końcu patrzy, mówi, aha, to już na pewno jest mój dom, wchodzi, chodzi sobie, <coughs> chodzi sobie po domu, drze się, bo kurde, bo, bo coś tu mu nie pasuje, no to się zaczął drzeć. No i schodzi jakiś gość w jego domu i co? I rusza na niego, nie? I rusza na niego. No i się mucka zaczęła, nie? Eee, teraz jak po, po zdarzeniu to, to gościa zabrała karetka do szpitala, tam miał ten ryj porozcinany, no po prostu mielonka z ryja, eee, jakiś tam obrzęk mózgu, wstrząsienie, czyli Antony, no ładnie mu sęków nakład. Natomiast gościa, jak zeznaje sam Antony, ani na jotę nie zatrzymało. Szedł jak dzik w paśnik, wszystko po nim spływało, tak? Bo gość co? Walczył o życie w swoim mieszkaniu. Yy, no a zapaśnicy, no to twarde <clears throat> ludzie.
Yy, więc, więc no właśnie, siłę, siłę mają ze dwóch. No więc dlatego walka była taka ciężka. Yy, no i Antony się zastanawia, kurde, a co by było, jakby mnie w domu nie było, nie? I jak tu se z tym poradzić? No tak, a ja se myślę, może tak zamykać drzwi, moi drodzy, nie? Sprawdzić, nie liczyć, że ktoś zamknął, tylko sprawdzić, czy wszystko jest pozamykane. Yy, czy aby na pewno drugi raz podejrzeć, zobaczyć. Nie, żeby okolica spokojna, bo jak jest okolica spokojna, hmm, to prędzej czy później ktoś się połapie. To jest spokojna okolica, tu się nic nie dzieje. Idealny rynek zbytu dla naszych usług. Włamań i kradzieży, nie? I rabunków. No ale to tylko ja, może tak tylko, nie wiem. Co najlepsze, jak mówi sam Antony Smith, z reguły śpi z bronią pod poduszką. No rozsądne wyjście, jeśli się zostawia pootwierane drzwi, bo to jest norma, nie? Tym, tym razem akurat nie spał z bronią, bo broń zostawił w torbie. Yy... I dlatego tej broni przy sobie nie miał. Yy, no dla gościa dobrze, no bo... No bo co, bo by zginął za, za pomyłkę, no. Znaczy tak, no, no, no nie bronię go oczywiście, no, no nie ćpajcie, nie? No bo takie akcje się mogą dziać, że wchodzicie do domu, ktoś was w nim napada, w waszym własnym domu, a potem się okazuje, że to nie wasz dom, nie? Więc, więc nie ćpajcie, nie ćpajcie, tak. Alkoholu też nie za dużo, tak? Mm, z umiarem, tak? Drineczka, szklaneczkę whisky do, kurde, filmu z, z tym, z Johnem Wayne'em czy Clintem Eastwoodem. Starczy. Eee, kolejna rzecz, czyli pilnujcie swojego bezpieczeństwa, zamykajcie, bo jak widzicie, nawet to, że jesteście na, jednymi z najlepszych zawodników na świecie, yy, możecie mieć najtrudniejszą walkę w życiu z kimś, kogo byście o to nie posądzali. Kolejna rzecz. Procedury muszą być ustalone wcześniej, z góry, przed zdarzeniem. Nie, że po spokojna okolica, nie, bo jak mi piszecie, że e, gdzie ty mieszkasz, tak, drzwi zamykasz, jak wejdziesz do auta, gdzie ty mieszkasz, w, w, w tym, kurde, w Brazylii, czy co, w jakichś y, przedmieściach, czy ten, po co, na co, o co chodzi, jesteś nienormalny. A tu taka, proszę, spokojna okolica. Proszę bardzo. Yy, więc procedury bezpieczeństwa, czyli nie w trakcie zdarzenia, więc tak naprawdę oni mieli dużo szczęścia, że to był gość, który się po prostu sćpał i mu się zdrowo po, pofanzoliło I mu się zdrowo pofanzoliło, bo inaczej, gdyby to był faktycznie ktoś, kto chciał ich rabować, no to Antony ze swoją rodziną mógłby już nie żyć. Yy, więc nie w trakcie zdarzenia, kochanie, zadzwoń po policję, kochanie, weź dzieciaki. Tylko jak się dzieje, ja się czymś zajmuję, widać, że no gówno wpadło w wentylator, to, to żona od razu wie, że dzwoni w drodze po dzieciaki yy, i, i podejmuje inne kroki, o których, yy, o których mówimy na szkoleniach. Yy, W każdym razie jest ta procedura ustalona wcześniej, że każdy z góry wie, co ma robić. I komunikacja następuje tylko wtedy, kiedy coś odbiega od ustalonego, yy, ustalonego planu, od, yy, odbiega od, od pewnych norm, o ile o normach w tych sytuacjach możemy mówić. Natomiast, yy, że komunikacja jest ważna, mówi nam o tym fakt, że Antony yy, przypadkowo, ale się komunikował i jaki to miało skutek. Dlatego w trakcie, yy, tak jak mówiłem, wchodzimy w pewien związek z naszym napastnikiem. W trakcie, w trakcie tej napaści ważna jest komunikacja, bo w związku ważna jest komunikacja. I widzicie, do jakich rzeczy to miłych, dobrych doprowadziło. I was też doprowadzi, obojętnie w czym robicie. Jeśli musicie kogoś opanować, pracujecie w służbach, jesteście w trakcie działania, komunikacja, komunikacja. Nie tylko puste, nie ruszaj się, yy, nie stawiaj oporu podczas gdy wyciskamy mu mózg przez uszy, yy, ale no coś więcej i z czułością. Także kochani, yy, uważajcie na siebie, rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.